Zakrzewski blisko Baszczyńskiego, teraz prawy obrońca Wisły zagrał dosyć ryzykownie, ale skutecznie. No i kapitalnie Wiślacy przenoszą piłkę pod pole karne Arki. Tomasz Irsak. Dobre dośrodkowanie i nie ma gola, jeszcze Brożek! Jest 2-0 dla Wisły!
Wydawało mi się, że przedobrzył Irsak, że za długo czekał, za bardzo zwlekał z tym dośrodkowaniem. Natomiast dograł dobrze. Diaz wygrał tą piłkę, zgrał jeszcze. Naprawdę 2-0 to jest świetna zaliczka na dalszą część meczu. Tu w tej chwili Arka ma duży problem.
Tak, Kaziu przede wszystkim ma problem z tą swoją lewą stroną, bo praktycznie cały czas tam tą stroną idą wszystkie akcje. Lewą stroną to Piotrek Brożek dzisiaj z Diazem nie za bardzo, ale ta prawa strona ciągle, ciągle atakuje, także tam Płotka ma bardzo dużo problemów dzisiaj.
Też trzeba
Oczywiście Paweł Brożek miał tutaj trochę szczęścia. Proszę zobaczyć, jak ta piłka się odbijała od dwóch zawodników, od Juniora Diaza i Sokołowskiego, ale no.